Dzień dobry, Sylwia Gabryś, firma Carbohort.
I Andrzej Rutkowski, plantacja Rutkowscy.
Znajdujemy się koło Goszczyna na plantacji Rutkowscy, gdzie od ponad dziesięciu lat, upra- albo może i dłużej, uprawiane są owoce jagodowe, uprawiana jest truskawka.
Al, albo może i dłużej.
Słuchajcie, tyle lat i rośliny rosną jedne po drugich. Jest uprawa w monokulturze.
Tak jest.
Tak wygląda dzisiaj większość polskich gospodarstw i to już nas wcale nie dziwi, stało się to normą, ale można utrzymać glebę w dobrej kulturze, stosując dobre produkty organiczne do gleby. I tak też jest w tym gospodarstwie któryś rok już z rzędu.
Yy, dokładnie drugi. Z, dokładnie, <laughs> dokładnie drugi.
Dokładnie drugi. A ja chciałam się pochwalić, że więcej.
Zaczęliśmy współpracę z firmą Carbohort od zeszłego roku, od wiosny, czyli już jest pełny rok, e, pełne dwa lata, przepraszam, pełne dwa lata i bardzo fajnie nam to wychodzi.
<laughs> Pełne dwa lata. Ja powiem, jakie produkty są stosowane i jak wygląda cała technologia w tym gospodarstwie. Więc wczesną wiosną, przy wczesnych zabiegach zasuszających zarodniki grzybowe, do każdego zabiegu dodawany jest produkt Maxi Plus. Jest to biostymulator huminowy, który od razu pobudza rośliny i je dokarmia w tym trudnym okresie, gdzie, gdzie pobór z gleby jest utrudniony. Dodatkowo jest aplikowany karbohumik niefiltrowany polewowo na rośliny, po to, żeby pobudzić też glebę.
Pole, pole, polewowo, tak.
Jego zawartość kwasów w tym produkcie jest wysoka, one trafiają do gleby i tą glebę pobudzają, a wczesną wiosną pomagają roślinie w transporcie, pobieraniu minerałów, rozbudowie systemu korzeniowego, a później aplikacja przez fertygację.
U, uzupełnienie, tak, uzupełnienie kwasów poprzez fertygację, ponieważ e, e, karbohumik z, do fertygacji ma mniejsze mesze, tak? Mniejszą ilość.
Tak, jest przygotowany do specjalistycznych.
Trzeba go częściej podawać, a systematycznie, a ten polewowo jest zagęszczony, bardzo super towar i polecam.
Chyba go zatrudnimy.
<laughs>
<laughs> W każdym bądź razie, słuchajcie, no tak to dzisiaj wygląda na gospodarstwie, że uprawiamy owoce tej, tego samego gatunku rok w rok. Więc dbajmy o tą kulturę gleby, można to zrobić. Dzisiaj już mamy tak dopracowane technologie, tak dobre produkty na rynku. Polecamy kontakt z nami, yy, polecamy biostymulację, bo jest to bardzo dobra alternatywa w momencie, kiedy mamy już nadmierną masę liściową, nie możemy sobie podać produktów do fertygacji czy polewowo.
Pobudzamy rośliny, pobudzamy system korzeniowy, dbamy o ich zdrowotność, dajemy im taki komfort w tych trudnych warunkach, które teraz mamy do, do owocowania, w ogóle ty-, tych, które teraz mamy.
A, a ja chciałem się wtrącić, bo ja w zeszłym roku z, obok tuneli też nagrałem filmik, z, który był Verdi nagrany, też, też, też dwuletni i powiem szczerze, że wtedy już w pierwszym roku byłem mocno zaskoczony działaniem tego produktu.
Tak, pamiętam. Dziękuję bardzo. Tak, nie płacimy panu Rutkowskiemu, <laughs> nie płacimy.
Ju, już byłem... Ja, ja, ja dzisiaj pracuję charytatywnie. <laughs>
Zapraszamy Państwa do śledzenia nas. Chciałabym tylko zapowiedzieć, że już niedługo pokaże się wielka kampania na nasze biostymulatory, także warto nas obserwować. Do usłyszenia.
Do widzenia Państwu.